Możemy? Tak? Dzień dobry. Szanowni Państwo, <clears throat> otwieram 43. zwyczajną sesję Rady Gminy Kościelisko. W tym miejscu witam Panią i Panów Radnych Gminy Kościelisko, witam wójta, witam Panią Skarbnik, Pana sekretarza, radcę prawnego naszego urzędu, Panią Katarzynę z wydziału, który będzie referował jedną z uchwał. Szanowni Państwo, na podstawie listy obecności i aplikacji stwierdzam, że na 14 radnych Gminy Kościelisko obecnych jest, na 15, przepraszam, radnych Gminy Kościelisko obecnych jest 14 radnych, co stanowi kworum, przy którym Rada Gminy może podejmować prawomocne uchwały. Otrzymaliście Państwo następujący porządek obrad. Otwarcie sesji, stwierdzenie kworum, przyjęcie porządku obrad. Punkt drugi. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, ustalenia wysokości tej opłaty i ustalenia stawki opłaty za pojemnik lub worek oraz ustalenia sposobu obliczania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi na terenie nieruchomości, na których w części zamieszkują mieszkańcy, a w części nie zamieszkują mieszkańcy. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na rok 2022. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Kościelisko na lata 2022-2040. Punkt piąty. Zakończenie obrad. Czy ktoś z pań, panów radnych w sprawie porządku obrad? Nie widzę, zatem poddaję pod głosowanie. Kto jest za jego przyjęciem? Dziękuję pięknie. Na 14 radnych, 14 za. Porządek został przyjęty. W tym miejscu przechodzimy do punktu drugiego. Uchwały w sprawie zmiany uchwały o odpadach komunalnych i poproszę panią Katarzynę Gało o wprowadzenie nas do tej uchwały.
Szanowni Państwo, w uchwale Rady Gminy z dnia 28 listopada
Proszę o ciszę.
2022 roku w sprawie wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, ustalenia wysokości tej opłaty, ustalenia wysokości opłat za pojemniki lub worek oraz ustalenia sposobu obliczenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi na terenie nieruchomości, na której w części zamieszkują mieszkańcy, a w części nie zamieszkują mieszkańcy. W paragrafie pierwszym w ustępie trzecim wyraz 78 zł zastępuje się wyrazami 76 zł. Uchwała wchodzi w życie z dniem 1 stycznia 2023 roku i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Małopolskiego. Proszę o podjęcie.
Dziękuję Pani Katarzyno. Uchwała była dyskutowana na Komisji Spraw Obywatelskich, dlatego w tym miejscu proszę przewodniczącego o opinię komisji w tej sprawie.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, po przedstawieniu zmian w projekcie tej uchwały, uchwała została pozytywnie zaopiniowana.
Dziękuję pięknie. Czy ktoś z pań, panów radnych? Nie widzę, zatem tak, szanowni państwo, tak jak widzicie, to jest uchwała porządkująca. Jeden z punktów miał złą kwotę, dlatego poddaję pod głosowanie. Kto jest za przyjęciem uchwały nr 43 łamane przez 331 łamane przez 22 Rady Gminy Kościelisko z dnia 12 grudnia 2022 roku w sprawie zmiany uchwały w sprawie wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, ustalenia wysokości tej opłaty i ustalenia stawki opłaty za pojemnik lub worek oraz ustalenia sposobu obliczania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi na terenie nieruchomości, na których w części zamieszkują mieszkańcy, a w części nie zamieszkują mieszkańcy. Proszę o głosowanie.
Dziękuję. Na 14 radnych, 14 za i uchwała wchodzi w życie z dniem 1 stycznia 2023 roku i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Małopolskiego.
Dziękuję.
Jakieś momenty są. Tak jak na nowo się włączy, to działa.
Ja, Szanowni Państwo, każdorazowo głosując wychodzę i wchodzę, w ten sposób sobie odświeżam, dlatego jeżeli macie zapisane hasło, to nie powinno być problemu z logowaniem się na aplikację.
Dziękuję.
Jeżeli będą problemy, to poczekamy, nie ma problemu. Szanowni Państwo, punkt trzeci dzisiejszego porządku obrad, podjęcie uchwały w sprawie zmian w uchwale budżetowej na rok 2022 i poproszę Panią Skarbnik o wprowadzenie nas do tej uchwały.
Panowie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, zwracam się z prośbą o przyjęcie przedłożonego projektu zmian w budżecie Gminy Kościelisko na rok 2022. Proponowane zmiany obejmują zwiększenie o kwotę 102 tysięcy złotych środków z Funduszu Przeciwdziałania COVID-19 wykazane w rozdziale 853,95 pozostała działalność. Zarówno po stronie dochodów, jak i wydatków. Należy zabezpieczyć wypłaty nowego dodatku dla gospodarstw domowych, tak zwanego dodatku elektrycznego. Przysługuje on gospodarstwom domowym, których źródłem ogrzewania jest pompa ciepła, podgrzewacz, nagrzewnica lub boiler zasilany energią elektryczną pochodzącą od dostawcy prądu. Dodatek nie przysługuje gospodarstwom, które czerpią własny prąd z mikroinstalacji fotowoltaicznych. Wnioski można składać od 1 grudnia bieżącego roku do 1 lutego 2023 roku. Pozostałe zmiany dotyczą ostatecznego rozliczenia mikroprojektu pod nazwą Na szlaku pieszo-rowerowym Kościelisko Witów Orawice Twardoszyn, poprawa infrastruktury rekreacyjno-turystycznej oraz promocja turystyczna gminy. Załącznik numer 3 i 4 dotyczą zmian, które wcześniej przedstawiłam. Proszę jeszcze o autopoprawkę w paragrafie 1 punkt 3, gdzie określaliśmy źródła finansowania deficytu. W punkcie B i C powinny być na odwrót kwoty, to znaczy wolne środki powinny wynosić 5 413 097,34, natomiast w punkcie C niewykorzystane środki 1 988 22 zł i 32 grosze. To jest tylko taka zmiana Korekcyjna. Projekt uchwały został omówiony na posiedzeniu komisji, w związku z tym proszę o przyjęcie projektu uchwały. Dziękuję.
Dziękuję Pani Skarbnik. Poproszę przewodniczącego Komisji Ekonomiki o opinię w sprawie tej uchwały.
Wysoka Rado, przed tą sesją na posiedzeniu komisji omawialiśmy szczegółowo tą sprawę. Główna zmiana to jest dodanie ponad 100 tysięcy na dodatek elektryczny dla tych, którzy nie skorzystają z dodatku węglowego ani na pelet, a mają jako główne źródło zasilania w domu ogrzewanie elektryczne do ogrzewania, właśnie bo tutaj były wątpliwości różne, pan wójt nam je rozwiał też, że ci, którzy nie korzystają z innych dofinansowań i też pobierają tą energię, czyli no nie wytwarzają jej sami, mogą liczyć na dofinansowanie i po to dodajemy do budżetu kwotę 102 tysięcy. I druga zmiana związana z szlakiem rowerowo-pieszym, około 20 tysięcy. Po omówieniu tych zmian zaopiniowaliśmy przedstawioną uchwałę. Pozytywnie wnoszę o przyjęcie.
Dziękuję. Czy ktoś z pań i panów radnych w sprawie tej uchwały? Nie widzę, zatem przystępujemy do głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały nr 43 łamane przez 332 łamane przez 22 Rady Gminy Kościelisko z dnia 12 grudnia 2022 roku w sprawie zmian w budżecie Gminy Kościelisko na rok 2022 z autopoprawką pani skarbnik. Proszę o głosowanie. Dziękuję. 14 radnych za. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Małopolskiego. Kolejny punkt dzisiejszej sesji to podjęcie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej i w tym miejscu proszę panią skarbnik o opinię w sprawie, o wprowadzenie nas do tej zmiany.
Panowie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, zmiany w wieloletniej prognozie finansowej są konsekwencją wcześniej podjętej uchwały w sprawie zmian w budżecie Gminy Kościelisko i dotyczą zmian w załączniku nr 1 do wieloletniej prognozy finansowej Gminy Kościelisko na lata 2022-2040 poprzez określenie aktualnych kwot dochodów i wydatków budżetowych oraz przychodów i rozchodów budżetu w roku 2022 oraz zmian w wykazie wieloletnich przedsięwzięć realizowanych przez Gminę Kościelisko w latach 2022-2040 poprzez zmianę limitu środków finansowych na zadanie pod nazwą Na szlaku pieszo-rowerowym Kościelisko, Witów, Orawice, Twardoszyn, poprawa infrastruktury rekreacyjno-turystycznej oraz promocja turystyczna gminy. Stąd proszę Wysoką Radę o przyjęcie projektu uchwały w sprawie zmian. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę przewodniczącego Komisji Ekonomiki o opinię w sprawie tej uchwały.
Na posiedzeniu Komisji Ekonomiki zaopiniowaliśmy pozytywnie uchwałę. Wnoszę o przyjęcie.
Dziękuję pięknie. Czy ktoś z pań i panów radnych w sprawie uchwały? Nie widzę, zatem przystępujemy do głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały nr 43 łamane przez 333 łamane przez 22 Rady Gminy Kościelisko z dnia 12 grudnia 2022 roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Kościelisko na lata 2022-2040. Proszę o oddanie głosu. Dziękuję pięknie. 14 radnych za. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję pani skarbnik.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, wyczerpaliśmy dzisiejszy porządek obrad. Dziękuję za obecność. Zamykam posiedzenie 43. sesji Rady Gminy Kościelisko i w tym miejscu poproszę radnych Ryszarda Mądry i Wojciecha Urbaś o zapoznanie się z protokołem dzisiejszej sesji przed kolejną. Dziękuję pięknie i życzę miłego wieczoru.